Do obchodów osiemdziesiątej rocznicy likwidacji Litzmannstadt Getto został włączony wykład we współpracy z Łódzkim Szlakiem Kobiet o Zuli Pacanowskiej. Kobiecie, która miała kiedyś swoją ulicę w Łodzi, ale padła ofiarą dekomunizacji i ta ulica zniknęła. Słusznie czy niesłusznie? Dyskusje wciąż trwają, ale ten wykład jest takim sposobem na to, żeby po prostu poznać historię Zuli Pacanowskiej, żeby dowiedzieć się, kim ona była, co ona robiła. I przecież nie z działalności powojennej zbudowy państwa komunistycznego zasłynęła i nie dlatego dostała swoją ulicę. Działała w czasie wojny w łódzkim getcie. Pokazywała, że opór nie zawsze musi być oporem zbrojnym. Można się przeciwstawiać w inny sposób, na przykład powstrzymując się od pracy, a na pewno od ciężkiej, szybkiej, sprawnej pracy. Ale opowieść o niej sięga także do czasów przedwojennych, bo była wtedy aktorką, grała w teatrze i warto poznać tę bardzo interesującą osobę, a potem samemu zdecydować, zastanowić się nad tym, czy dobrze, żeby jej ulica była, czy nie i czy warto walczyć o ulicę Zuli Pacanowskiej.
Witam Państwa bardzo serdecznie na prelekcji dzisiejszej poświęconej postaci kontrowersyjnej, można powiedzieć, ale zarazem interesującej. Ja się nazywam Ewa Kamińska-Burzałek, pracuję tutaj w dziale historycznym i działam także w Fundacji Łódzki Szlak Kobiet, która się zajmuje przywracaniem, popularyzowaniem pamięci o historii kobiet, o historii konkretnych, zasłużonych i nie tylko łodzianek i kobiet związanych z naszym miastem. Dzisiejsza prelekcja odbywa się też w ramach osiemdziesiątej rocznicy obchodów rocznicowych związanych z likwidacją getta łódzkiego, które zostało zlikwidowane przez, przez hitlerowców, przez Niemcy równo osiemdziesiąt lat temu. Dzisiaj mieliśmy główne uroczystości z tym związane. I jako Fundacja Łódzki Szlak Kobiet, ale też jako muzeum stwierdziliśmy, że to jest taki dobry moment, żeby też przypomnieć, czy może w ogóle powiedzieć o tym, że w getcie łódzkim, które jest kojarzone przede wszystkim z niewolniczą pracą na rzecz trzeciej Rzeszy, ciężką pracą, istniał także ruch oporu, bo w bardzo wielu takich przekazach, w takich tekstach dotyczących getta łódzkiego jest cała masa różnych informacji, ale nie ma ani słowa na temat tego, że ktoś tutaj się w ogóle buntował przeciwko polityce nazistowskich Niemiec, czy też przeciwko polityce prowadzonej przez żydowski zarząd getta. No i taką kluczową postacią w tym ruchu oporu, ruchu podziemnym była Zula Pacanowska, której będzie dzisiejszy wykład poświęcony. To tutaj mamy jej zdjęcie na tej grafice i dwa, dwa inne zdjęcia. One pochodzą z dwóch różnych publikacji, takich z okresu tak zwanej Polski Ludowej, kiedy zbierano dosyć chętnie i publikowano biogramy działaczy, działaczek ruchu robotniczego, nie tylko komunistycznego. Natomiast z tym, to, to drugie zdjęcie, nie wiem dokładnie z jakiego archiwum pochodzi, ono było w jednej publikacji na temat zagłady Żydów przedrukowane. W archiwum Yad Vashem to samo zdjęcie jest podpisane innym nazwiskiem. Nazwiskiem Rywki Niuty Teitelbaum, innej działaczki też komunistycznej, związanej z kolei z historią getta warszawskiego i w sumie ta postać na tym zdjęciu nie przypomina za bardzo ani tej Zuli Pacanowskiej, ani innych zdjęć Niuty Teitelbaum, więc no nie wiem, bo źródło tutaj nie zostało podane i ciężko dojść do tego, czy to jest rzeczywiście jej wizerunek, czy, czy niekoniecznie. Nie ma też już za bardzo teraz kogo zapytać, bo nawet pan Marian Górski, który jest wielkim orędownikiem pamięci o Zuli Pacanowskiej, akurat jej nie poznał osobiście. Więc no, też po tylu latach niewielka jest szansa, że byłby w stanie powiedzieć, czy to jest rzeczywiście ona.
Jak to jest z tą Zulą Pacanowską? Bo ona padła w Łodzi ofiarą dekomunizacji i była ulica, nie ma ulicy. Słusznie, niesłusznie to się podejmujesz w ogóle opowieści też od tej strony?
Ech, moim zdaniem niesłusznie, to znaczy można w ogóle dyskutować o tej ustawie dekomunizacyjnej, to jest jedna rzecz. Druga sprawa to jest taka, czy Zula Pacanowska tak naprawdę podlega pod tę ustawę, bo to jest taki zapis prawny, który, wedle którego należy usuwać z przestrzeni publicznej wszelkie nazwy, które w jakiś sposób propagują ustrój totalitarny, kojarzą się z totalitaryzmem, z komunizmem, nazizmem. I w kilku przypadkach w Polsce było tak, że władze lokalne podejmowały decyzję o dekomunizacji, po czym sprawa trafiała do sądu i okazywało się, że dana postać, mimo że na przykład była członkiem czy członkinią Komunistycznej Partii Polski, to w odbiorze społecznym symbolizuje zupełnie inne wartości niż komunizm. I wydaje mi się, że to jest przypadek Zuli Pacanowskiej, która owszem była aktywną członkinią Komunistycznej Partii Polski, ideową przedwojenną komunistką, ale została upamiętniona jako ofiara zagłady i jako organizatorka ruchu podziemnego w getcie łódzkim.
Właśnie, bo tak W trakcie tych dyskusji była też mowa o tym, że to bardziej chodzi o to, co po wojnie, a nie o to, co przed wojną. A tutaj no, mamy postać, która y, nie z tego przedziału czasowego.
Tak, no ona nie budowała ustroju totalitarnego. Została zapamiętana przede wszystkim jako kluczowa postać, która właśnie tworzyła ten ruch oporu w getcie łódzkim. To była tak zwana Lewica Związkowa, organizacja antyfaszystowska, zrzeszająca głównie młodzież, ponad tysiąc osób. Też propagująca takie idee, które w getcie bardzo dobrze się przyjmowały. To była na przykład taka koncepcja pracuj powoli, aby nie nadwrężać swoich sił w gettowych resortach, fabrykach, po to, aby wzmacniać militarnie, ekonomicznie Trzecią Rzeszę. Pacanowska była tak naprawdę główną organizatorką tego ruchu podziemnego.
Postać trochę zapomniana. Ja też sobie o tym myślałam w kontekście tej ulicy, że ulica była i dopiero właściwie jak ta ulica zniknęła, to się zaczęła dyskusja nad tym, kim Zula Pacanowska była i właściwie dlaczego miała swoją ulicę, bo to jak wiele osób przechodziło, no widziało i nie zastanawiało się zupełnie nad tym, kto za tym stoi, co to za osoba. Ty dzisiaj co, będziesz przypominać, będziesz opowiadać tak, żeby no ona już nie była zapomniana?
No rzeczywiście to jest przypadek wielu patronów, wielu patronek, że my znamy te nazwiska, ale niekoniecznie znamy dokonania tej osoby, czy w ogóle jakiekolwiek fakty z biografii. Stąd też pomysł, aby tę postać przypomnieć i o niej opowiedzieć, aby wreszcie nie było jakichś większych <laughs> wątpliwości, kto to był, za co walczył. Kwestia tego, czy ta ulica jej imienia powinna istnieć, no to już jest do rozstrzygnięcia przez każdą osobę uczestniczącą w prelekcji. Ja mam swoje zdanie, ale zakładam, że każdy może mieć też swoje.
Co dzisiaj będzie? Bo no, całego życia jednej osoby nie da się opowiedzieć na prelekcji. No dobra, chyba żeby trwała kilka dni. Musiałaś coś wybrać, na coś się zdecydować, jakiś wątek poruszyć.
Biografia Zuli Pacanowskiej nie została napisana, więc to jest taka opowieść, która składa się ze strzępków różnych informacji. Po drugiej wojnie światowej gromadzono relacje i ocalałych z zagłady w różnych archiwach i dawnych działaczy ruchu robotniczego w jeszcze innych archiwach. I na tej podstawie można odtwarzać sylwetkę Zuli Pacanowskiej. No, będę opowiadała o jej działalności przedwojennej, bo ona nie tylko działała w ruchu komunistycznym, ale była też aktorką słynnej sceny robotniczej Witolda Wandurskiego. No, a przede wszystkim skupię się na tym, co działo się w czasie drugiej wojny światowej, czyli na działalności w getcie łódzkim i na tym, na czym polegał ten ruch oporu w łódzkim getcie, bo w wielu takich informacjach Krótkich, podstawowych na temat łódzkiego getta nie ma ani słowa na temat tego, że ktoś tutaj w ogóle jakiś opór stawiał polityce nazistowskich Niemiec, czy też polityce prowadzonej przez samą administrację żydowską.
No właśnie, bo mamy takie podejście i pogląd na to, że łódzkie getto to po prostu pracowało. Ciężko pracowało, żeby przetrwać, a nie, że ktoś tam się w ogóle w jakikolwiek sposób buntował i wyłamywał.
No tak, to wynika głównie z tego, że w łódzkim getcie nie było powstania zbrojnego. Bardzo dużo uwagi przez wiele lat podkreślano obchodom rocznicowym powstania w getcie warszawskim. No i bardzo dobrze. Były też powstania w innych gettach, natomiast Łódź znalazła się na terenie włączonym do trzeciej Rzeszy, gdzie warunki konspiracji były o wiele trudniejsze, zarówno w getcie, jak i po tak zwanej stronie aryjskiej. No i jakiekolwiek kontakty były właściwie wykluczone. Wykluczone było zdobycie broni. Przecież kiedy ludzie przeprowadzali się na teren getta, nie myśleli o tym, co się wydarzy za kilka lat i że być może warto by było zorganizować sobie szybko jakąś broń, bo może się kiedyś przydać. To, to zupełnie jakby nie jest ten kontekst, nie, nie, nie to myślenie w tym momencie. I rzeczywiście jest taki obraz getta łódzkiego, które jest wyzyskiwane, no bo tak było, pracuje bardzo ciężko, traci siły, ale możemy wskazać dużo form oporu, no bo to była nie tylko akcja Pracuj powoli, ale też sabotaż, czyli takie produkowanie na rzecz na przykład armii niemieckiej, aby ta armia nie, nie, nie miała na przykład wygodnych butów czy jakiegoś sprawnego sprzętu. To były wreszcie akcje strajkowe, nie mówiąc już o tak zwanym oporze duchowym, o tym, że te organizacje sprzyjały temu, żeby po prostu mieć taką siłę psychiczną, żeby przetrwać.
To powiedz jeszcze, jak to jest z tym imieniem. Zula, Ziula, tam się różne wersje pojawiają i, i właściwie różni ludzie mają różne zdanie na temat tego, jak ona miała na imię.
Ona miała na imię Rachela, Ruchla po żydowsku, drugie imię to Róża i ją od dzieciństwa podobno nazywano Ziulą. To, to, był taki, to było takie zdrobnienie. Róża, Róziula, Ziula. I faktycznie jest wspominana jako Ziula. Dlaczego nazwę ulicy, w nazwie ulicy pojawia się Zula? Tego nie wiem, być może no to był jakiś taki błąd, ale ta...
Myślę, że może Ziula się wydawała mało poważna.
Może to się wydawało tak, mało poważne rzeczywiście. W każdym razie ta nazwa Zula już gdzieś tam się wyryła w pamięci i ciężko od tego uciec, natomiast rzeczywiście ona była Ziulą. Zula Pacanowska, mamy też równą rocznicę właściwie jej urodzin, ponieważ urodziła się w roku tysiąc dziewięćset czwartym, na początku, w styczniu. No i jak wszyscy doskonale wiedzą, domyślają się, pochodziła z rodziny żydowskiej, spolszczonej i średnio zamożnej. To jest dosyć istotne, bo ona nie była reprezentantką tak zwanej klasy robotniczej.
Jej rodzina była dużo lepiej sytuowana niż taka przeciętna łódzka rodzina w tamtym czasie. Chociaż nie była to też rodzina bogata, była to rodzina wielodzietna. Pacano-, Zula Pacanowska miała ośmioro rodzeństwa. Bardzo duża część tych osób angażowała się też w różne formy ruchu lewicowego czy też komunistycznego. Taką najbardziej znaną postacią z tej rodziny Pacanowskich jest siostra Zuli, Natalia, która wojnę przeżyła w Z S R R i później była jedną z twórczyń Muzeum Pomorza Zachodniego w Szczecinie, które później zyskało rangę Muzeum Narodowego. No i była też historyczką sztuki. Jeden z braci Zuli Pacanowskiej był artystą, którego pracę też w tej chwili można gdzieś znaleźć na różnych aukcjach organizowanych przez no, instytucje, które się zajmują sprzedażą dzieł sztuki. Czyli była to rodzina o takich zainteresowaniach artystycznych, można powiedzieć. Sama Zula Pacanowska też w tę stronę początkowo szła. Jeszcze powiem może, kim byli jej rodzice. Ojciec Pinkus był pracownikiem handlowym. No nie był to jakiś fabrykant nawet pomniejszy, więc też nie była to jakaś bardzo bogata rodzina, no ale tak jak mówiłam, zdecydowanie nie rodzina robotnicza. Matka Händla zajmowała się domem. Wszystkie ich dzieci ukończyły co najmniej szkołę średnią, a część także wyższe uczelnie, co w tamtych czasach no, było, nie, nie było standardem, delikatnie rzecz ujmując. Sama Zula Pacanowska ukończyła szkołę handlową Cecylii Waszczyńskiej, uczyła się też na innej łódzkiej pensji. I to były takie dosyć dobre szkoły w tamtym czasie w Łodzi, cieszące się dobrą opinią, gwarantujące dosyć wysoki poziom nauczania. Później Pacanowska już nie kontynuowała formalnej nauki i wydaje się, że na tym etapie życia, kiedy stała się dorosłą osobą, ważniejsza stała się dla niej działalność społeczna, a nie edukacja. Już jako nastolatka działała w harcerstwie i była zastępową, przy czym w tamtym czasie harcerstwo miało taki, miało taki dosyć, no nawet nie dosyć, po prostu elitarny charakter. Nie przyjmowano do jej drużyny dzieci z rodzin robotniczych, co było dla niej już wtedy jakimś problemem. I ona z, wystąpiła z harcerstwa oficjalnie ze swojej pierwszej drużyny i podjęła staranie o to, żeby utworzyć inną drużynę, taką właśnie otwartą na środowiska robotnicze i na dzieci biedniejsze. I w ten sposób powstała drużyna, która przyjęła nazwę Junak. Pacanowska jako nastolatka miała takie, no, miała dużą wrażliwość społeczną, można powiedzieć, skoro Jako właściwie piętnasto-szesnastoletnia dziewczyna dostrzegła, że coś tu jest nie tak, jeżeli do jej drużyny część osób, które może byłyby chętne do działalności, po prostu nie ma wstępu. Jak już wspomniałam, ona też interesowała się sztuką, jak część jej rodziny. I tutaj chciałabym opowiedzieć o jej pracy aktorskiej na, w teatrze stworzonym przez Witolda Wandurskiego. Chociaż prelekcja jest poświęcona Zuli Pacanowskiej, to o Wandurskim też trzeba wspomnieć. Tutaj zanim rozpoczęłam swój wykład, krótko rozmawiałyśmy z częścią z pań o dekomunizacji ulicy Pacanowskiej. I warto wspomnieć, że również Wandurski w tym samym momencie jako patron ulicy został zdekomunizowany. Zacytuję. Pionierem i twórcą teatrów robotniczych w Polsce w okresie dwudziestolecia był Witold Wandurski. Tak pisał w pięćdziesiątym ósmym roku Władysław Broniewski. Wandurski był ideowym komunistą. Mieszkał w Łodzi jako dziecko, jako nastolatek, był szkolnym kolegą Juliana Tuwima. Był też na przykład świadkiem na ślubie Ireny Tuwim, czyli siostry Juliana, chociaż ona brała ślub w kościele katolickim. I tutaj obecność Wandurskiego trochę mnie zafrapowała, no ale tak było, tak wynika z dokumentów. Studiował Wandurski w Moskwie, później powrócił do Łodzi. On był na swój sposób zafascynowany charakterem takiego fabrycznego miasta. Tutaj kolejny cytat. Razem z artystą Karolem Hillerem pisali: Sadze czarne, brudzące mury i dusze są zarazem wydechem ciężko pracujących płuc bawełnianego potwora. Złoto lśniące, fascynujący człowieka błysk oczu szatana jest zarazem świętą monstrancją wielkiego tłumu pracy. Okruchy złota szczerego znaleźć można na dnie dusz zakopconych sadzą. Wandurski w Łodzi otrzymał posadę kierownika działu literackiego w gazecie Republika, która paradoksalnie była finansowana w dużej mierze przez rodzinę Poznańskich, czyli przemysłowców. On marzył mimo to o, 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 o tym, żeby działać na rzecz rewolucji społecznej. Zresztą po pewnym czasie ten dział literacki w Republice został zlikwidowany, bo okazało się, że to chodziło trochę o to, żeby tę gazetę wypromować, pokazać, że ona ma duże ambicje. No jak już się to udało, to Wandurski przestał tam być potrzebny.